Od środy szesnastego lipca zaczynają się promocje tygodnia, które będą obowiązywać do dwudziestego drugiego lipca. I taniej w tym tygodniu kupicie między innymi łańcuch świetlny z żarówkami za sześćdziesiąt cztery złote. Jego cena przed obniżką wynosiła osiemdziesiąt złotych. Pułapka na owady, do wyboru, kolorze białym lub czarnym. Kupicie za trzynaście złotych. Lampion solarny, w kilku kolorach do wyboru za dziesięć złotych. Szlifierka kątowa z możliwością regulacji prędkości, cena osiemdziesiąt cztery złote dziewięćdziesiąt groszy. Zestaw kluczy nasadowych w zestawie trzynastu części kosztuje trzydzieści pięć złotych. Tarcze ścierne do przecinania o średnicy sto piętnaście milimetrów, pięć sztuk w opakowaniu za sześć złotych. Prześcieradła o wymiarach sto osiemdziesiąt na dwieście centymetrów doskonale sprawdzą się na większych łóżkach za dwadzieścia dwa złote. O wymiarach dziewięćdziesiąt na dwieście centymetrów za piętnaście złotych. W kilku kolorach do wyboru. Prześcieradła o wymiarach sto czterdzieści na dwieście centymetrów za osiemnaście złotych. Wytrzymała linka o długości piętnastu metrów, maksymalne obciążenie do stu dwudziestu pięciu kilogramów. Dostępna w różnych kolorach. Cena cztery złote czterdzieści dziewięć groszy. Barwiony sznurek o długości dwudziestu metrów, obciążenie do sześćdziesięciu kilogramów. Dostępny w różnych kolorach. Cena cztery złote czterdzieści dziewięć groszy. Kolejna solidna lina o plecionej konstrukcji za cztery złote czterdzieści dziewięć groszy. Miniaturowy automat do gier w stylu retro z wbudowanymi grami od wyścigowych, po układanki i sporty, po strzelanki i bijatyki. Kupicie za trzydzieści cztery złote dziewięćdziesiąt groszy. Zestaw do tenisa stołowego z dwiema rakietkami i kilkoma piłeczkami w zestawie za czternaście złotych. Wodoodporne oświetlenie, sterowane za pomocą pilota. Za piętnaście złotych i czterdzieści groszy. Składany lejek za dwa złote i sześćdziesiąt groszy. Inteligentny lokalizator, który pomoże szybko odnaleźć zagubione przedmioty, wyposażony w wbudowany głośnik z sygnałem dźwiękowym oraz wymienną baterię o żywotności do dziesięciu miesięcy. Współpracujące z aplikacją A P I. Cena osiemnaście złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy.
Brelok do kluczy z kablami do ładowania, w kilku kolorach do wyboru. Za osiem złotych. Ładowarka samochodowa z dwoma portami. Za piętnaście złotych. Baterie Panasonic typu dwa razy A A, dwanaście sztuk w opakowaniu za siedem złotych. I trzy razy A A, dwanaście sztuk w opakowaniu również za siedem złotych. Świeca zapachowa Chupa Chups. Ponad kilogram pojemności. Za dwadzieścia złotych. Składany kosz do przechowywania, trzydzieści na trzydzieści centymetrów i kosztuje dwadzieścia złotych. Tkana narzuta na łóżko o wymiarach dwieście trzydzieści na dwieście pięćdziesiąt centymetrów to praktyczny i dekoracyjny dodatek, który nada sypialni przytulnego charakteru i ochroni pościel przed zabrudzeniem. Cena trzydzieści pięć złotych. Nawilżacz powietrza i jednocześnie rozpylacz zapachu. Dodatkowo w zestawie dwa olejki. Podświetlane światłem L E D w różnych kolorach. Za trzydzieści pięć złotych. Wodoodporna plandeka, wyposażona w otwory do mocowania, ułatwia stabilne przymocowanie do różnych powierzchni. Cena trzydzieści cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Płyn chłodniczy o pojemności jednego litra za sześć złotych pięćdziesiąt groszy. Olej silnikowy za dwadzieścia pięć złotych. I wiele różnych olejów do wyboru. Za dwadzieścia dwa złote, za osiemnaście złotych i za siedemnaście złotych. Plandeka w mniejszym rozmiarze, trzy na cztery metry, kupicie za dwadzieścia dwa złote. Płyn do chłodnic za siedem złotych. Hipoalergiczna poduszka o wymiarach siedemdziesiąt na osiemdziesiąt centymetrów za dwadzieścia osiem złotych. Parownica do ubrań za osiemdziesiąt złotych. Stylowy stolik kawowy o wymiarach dziewięćdziesiąt na czterdzieści na czterdzieści pięć centymetrów z metalową ramą i drewnianą półką o nośności do dwudziestu kilogramów. Tu macie jego dokładne wymiary. Za siedemdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt groszy.
Walizka o pojemności trzydziestu trzech litrów i wymiarach trzydzieści cztery na dwadzieścia jeden centymetrów, waży dwa i pół kilograma, ma cztery obrotowe kółka i twardą, lekką konstrukcję. Kupicie za siedemdziesiąt pięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Blender ręczny Tefal z ergonomicznym uchwytem i kubkiem do odmierzania, o pojemności osiemset mililitrów, sprawdzi się idealnie do szybkiego miksowania, blendowania i siekania. Za niecałe dziewięćdziesiąt złotych. Obrotowy organizer o wymiarach trzydzieści dziewięć na dwadzieścia dziewięć, z podwyższonymi bokami i przyssawkami ułatwiającymi montaż, obraca się o trzysta sześćdziesiąt stopni, zapewniając wygodny dostęp do produktów w lodówce lub szafce. Kupicie za niecałe trzydzieści złotych. Naczynie do pieczenia, o średnicy szesnastu centymetrów, przystosowane do wszystkich źródeł ciepła, z powłoką nieprzywierającą oraz stylowym czarnym wykończeniem z efektem marmuru, kosztuje dwadzieścia cztery złote dziewięćdziesiąt pięć groszy. Młynek do soli i pieprzu w kilku kolorach do wyboru, dwie sztuki w opakowaniu. Kosztuje dwanaście złotych. Szklany słoik z pokrywką o pojemności jednego litra i trzystu pięćdziesięciu mililitrów. Kupicie za dziesięć złotych. Mniejsze słoiki z prążkowanym wzorem o pojemności sześćset mililitrów. I możecie je myć w zmywarce. Kupicie za siedem złotych. Trzyczęściowy zestaw do czyszczenia grilla o pojemności pięćset mililitrów zawiera worek na śmieci oraz rękawice, głęboko oczyszcza stojak i ruszt do grilla, usuwając tłuszcz, przypalone resztki i ślady dymu. Za niecałe trzynaście złotych. Dla majsterkowiczów składany metalowy stół warsztatowy z płytą wykonaną z bambusa, o maksymalnym obciążeniu do stu pięćdziesięciu kilogramów, kosztuje osiemdziesiąt pięć złotych. Tutaj macie jego dokładne wymiary. Trzyczęściowy zestaw sztućców dziecięcych, zawierający nóż, widelec i łyżkę. Wykonany z wysokiej jakości stali nierdzewnej, dostępny w różnych wariantach i zaprojektowany specjalnie z myślą o najmłodszych, kosztuje dwanaście złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy.
Patelnia z ceramiczną powłoką o średnicy dwudziestu ośmiu centymetrów. Z drewnianą rączką, odporna na wysoką temperaturę. Nadaje się do wszystkich źródeł ciepła. Kupicie za niecałe sześćdziesiąt złotych. Patelnia o średnicy dwudziestu czterech centymetrów kosztuje niecałe czterdzieści złotych. Dywan o wymiarach sto trzydzieści trzy na sto dziewięćdziesiąt centymetrów. Kupicie za niecałe sto osiemdziesiąt złotych. Okrągły drewniany zegar stojący na metalowej podstawie, do wyboru biała lub czarna, z funkcją budzika, jako dekoracyjny dodatek na stół lub biurko, kosztuje dwadzieścia dwa złote dziewięćdziesiąt pięć groszy. Ceramiczny wazon w paski. W kilku wariantach kolorystycznych do wyboru. Za niecałe trzynaście złotych. Termos z uchwytem i słomką o pojemności tysiąc dwieście mililitrów. Kilka wariantów do wyboru. Kupicie za niecałe dwadzieścia osiem złotych. Dwupoziomowa mała etażerka ze stali nierdzewnej, w kolorze srebrnym lub złotym, kosztuje dwadzieścia pięć złotych. Samoprzylepne płytki podłogowe, o wymiarach trzydzieści i pół centymetra na trzydzieści i pół centymetra, w zestawie jedenaście sztuk, przeznaczone do użytku wewnętrznego i łatwe do czyszczenia, kosztują dwadzieścia dziewięć złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy za komplet. Figurka skrzat o wysokości czterdzieści jeden centymetrów kosztuje niecałe trzydzieści osiem złotych. Jesienne dekoracje w ciepłych kolorach, zawierające między innymi szyszki i dynie, idealne do ozdobienia stołu lub wnętrza, dostępne w różnych wariantach, kosztują dziesięć złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy. Jesienne zwierzątko dekoracyjne, dostępne w różnych wariantach, to uroczy dodatek do jesiennej aranżacji wnętrza i kosztuje dwadzieścia cztery złote dziewięćdziesiąt pięć groszy. To już wszystko na dzisiaj, do zobaczenia w kolejnym filmie.